Słuchajcie, o, o ile mój kalendarz prawdę ci powie, to jutro mamy trzydziestego pierwszego kwietnia, a albo pierwszego maja. I dawniej pierwszego maja to był pochód. Słuchajcie, pochód jest pochodną pochodzenia. Ludzie się zbierają, pochodzą sobie, jest pochód. Kiedyś pochód składał się z czoła nacechowanego troską, z odwłoka pochodu, a cały pochód zamykał megafon. Dawniej to były pochody w świetlaną przyszłość, były transparenty, flagi, flaszki, walka o pokój, bo o całe mieszkanie było trudno. Szkoda tej tradycji, wielokrotnie o niej mówiłem tu z tej trybuny. No ale mimo, że czasy są inne, warto by do niej wrócić. Dawniej organizowano pochody socjalistyczne, teraz w pochodzie mogliby iść kapitaliści. Piękny byłby pochód kapitalistów. W pochodzie wziąłby udział, wziąłby udział pięciuset najbogatszych Polaków, część by się na tę okoliczność wypuściło na przepustkę. Tam przemysłowcy, bankierzy, biznesmeni, ludzie od piramid finansowych trzymaliby wykoślawione kukły dyrektorów urzędów finansowych i szefów konkurencyjnych firm. Nieśliby transparenty z krzepiącymi hasłami kapitalistycznymi. Przyjaźń z politykami rękojmą bezpieczeństwa. Chwała ludziom dobrej roboty zaciągającym kredyty. Oszczędnie gospodarujmy surowcami, materiałami, paliwami i energią. A to to było już. No. Biznesmen niezawodnym ogniwem układu. Warszawskiego, płockiego i każdego innego. Zamiast tradycyjnej, e, dawnej parady wojskowej po kapitalistach przemaszerowaliby ochroniarze, a za nimi pancerne limuzyny. Pochód zakończyłby przelot prywatnych odrzutowców. Niestety, duże pieniądze lubią ciszę, więc do pochodu nie dojdzie. A szkoda, bo byśmy się zdziwili, że tak wielu kapitalistów w pochodzie to te same osoby, które kiedyś maszerowały na czele pochodu socjalistycznego. Ech, zła się wokół kręci.